Co łączy te trzy przedmioty, czyli golarkę, taki przyrząd do zdejmowania sierści z mebli oraz szczotkę do szczotkowania na sucho? Jeżeli chcesz się dowiedzieć, a kochasz wełniane swetry, to oglądaj do końca tego odcinka, żeby nauczyć się właśnie przy użyciu tych trzech narzędzi dbać o swoje wełniane swetry, płaszcze i inne wełniane elementy garderoby. No i słuchajcie, jesień nas niestety dogoniła, niestety, bo ja absolutnie jesieniarą nie jestem, ja jestem team latko, team upały i w ogóle, więc zachwycona nie jestem z tego powodu, natomiast wyboru nie mam, <laughs> więc muszę się dostosować do tej wszędzie panującej zimniejszej pogody, tak zwana sweater weather.
Finally, sweater weather. Sweater weather. About time. It's about time. Sweater weather.
Jeżeli oglądałyście mój wcześniejszy odcinek, gdzie przygotowywałam swoją szafę, organizowałam swoją szafę na jesień, no to tam mówiłam, że 80-90% moich swetrów to jest wełna. A jak wiemy, z wełną trzeba się umieć obchodzić, bo Make Life Harder Wam powie <laughs> dlaczego i dlaczego trzeba się nauczyć chociażby tą wełnę prać. Jeżeli oglądacie Make Life Harder, to wiecie, o czym mówię. O skurczonym sweterku. Więc ja Was dzisiaj postaram się w ten świat wełny trochę zabrać i trochę zgłębić ten temat. Teraz tak króciutko o samej wełnie, czym jest, ale tak bardzo skrótowo, nie chcę to się zagłębiać, nie jestem jakąś specjalistką, natomiast jakąś taką podstawową wiedzę mam, no to wełna to jest oczywiście tkanina, materiał pochodzenia naturalnego, zwierzęcego. I jeżeli na metce ze składem mamy po prostu wełna, czy tam wool, czy tam w jakimkolwiek innym języku, to tutaj w domyśle chodzi o wełnę owczą. Zazwyczaj, znaczy mogą być oczywiście inne rodzaje wełny, jak na przykład wełna z wielbłąda, wełna z merynosów, to są również owce, tylko specjalna odmiana merynoskich i z niej powstaje właśnie ta wełna merynosowa. Niektóre wełny mają swoją jakby nazwę taką, w sumie też pochodzenia zazwyczaj od ras tych zwierząt, od nazwy tego zwierzęcia, z którego ona pochodzi. Tak tutaj możemy wymienić między innymi kaszmir, który pochodzi z kóz, ale tylko z jednej odmiany, z kóz kaszmirskich, czy Moher, który jest pochodzenia kóz moherskich, czy angora, która powstaje z sierści, z futra długowłosych królików angorskich i tak dalej, i tak dalej. Ja osobiście preferuję kupowanie tego typu odzieży z drugiej ręki, a że bardzo lubię wełniane swetry. Chcę je mieć w swojej szafie, ale nie chcę się przyczyniać do popytu i podaży na ten materiał. Więc większość moich swetrów jest właśnie z drugiego obiegu, czy to z Vinted, czy to z second handu. Dobra, <laughs> jak już wiem, czym jest wełna, to jak się z nią obchodzić? Przede wszystkim wełna nie przepada za wodą. Generalnie pranie jej nie jest, no jest konieczne, ale nie jest konieczne takie częste pranie, ponieważ ona ma świetne właściwości zarówno, tak trochę powiedziałabym, samoczyszczące. Ona nie pochłania mocno zapachów. W ogóle wełnę można mrozić, czyli w mroźny dzień możemy ją po prostu dać na balkon i wytarzać na przykład w śniegu. A ja wiem, że takie praktyki też są stosowane. Możemy włożyć do zamrażalnika. Oczywiście możemy prać, tylko też musimy umieć <laughs> prać wełnę, żeby jej nie skurczyć. Większość pralek ma specjalne programy dostosowane do wełny. Ja tutaj też polecam kupić sobie płyn specjalny właśnie do wełny, a nie stosować takiego zwykłego płynu jak do wszystkich innych prań. No bo on jest delikatniejszy, on jest bardziej łagodny i łaskawy dla naszych wełnianych sweterków. I można oczywiście też wełnę prać ręcznie, ale kto prał wełnę ręcznie, jakiś taki gruby sweter i go wyciskał, to wie, że to jest nie lada wyczyn. Więc no, wełna nie wymaga takiego bardzo, bardzo częstego prania, właśnie przez te swoje właściwości. Ona zarówno jest bardzo oddychająca dla naszej skóry, jak i właśnie nie pochłania tych zapachów, nie pocimy się w niej, więc no po prostu jest to bardzo higieniczny tak jakby materiał. Druga sprawa, wełna nie lubi wisieć. Zarówno mokra, czyli jak ją suszymy już po tym praniu, to suszmy ją na płasko, żeby ona się nie zniekształciła. A po drugie, w szafie też starajmy się utrzymać na półkach, a nie na wieszakach, bo bardzo wyciągają się ramiona od wiszenia na wieszaku.
I dobra. I teraz chciałam Wam pokazać właśnie, jak ja się zajmuję, jak już są wyprane, świeże, pachnące i poskładane w kosteczkę, a nie na wieszaku moje sweterki wełniane, to jak ja się nimi zajmuję właśnie przy użyciu tych trzech przyrządów. Ja tutaj wzięłam sobie kilka różnych sweterków z kilku różnych rodzajów wełny, bo właśnie w zależności od tego, jaki to jest rodzaj wełny, to ja z nimi trochę inaczej postępuję. Jeżeli chodzi właśnie o golenie, o kulkowanie się ich i jakby odświeżanie ich po sezonie, przed sezonem właściwie. Na początek weźmiemy sobie taki sweter z H&M-a, który ma mało wełny w swoim składzie, bo około chyba 18% po prostu wełny owczej zwykłej. Zwykłej, no po prostu wełny owczej. I ma też dużo w sobie elastanu. Spróbuję Wam pokazać z bliska, jak on aktualnie wygląda. Może będę pokazywała na rękawie, żeby łatwo mi było później pokazać jakby przed i po. On ma w swoim składzie dość sporo elastanu. O, widzicie, tu są takie skulkowane fragmenty. On nie jest w złym stanie, bo ja go w tamtym roku oczywiście, jak co roku, goliłam i tak dalej, ale chodzi o to, że przy takim tego typu właśnie sweterku, który ma dość mało wełny, a ma też elastan i tak dalej, najlepiej sprawdza mi się golarka. Taka elektryczna. Teraz Wam pokażę, znaczy teraz ogolę ten fragment, który Wam pokazywałam i Wam pokażę tak jak przed i po. I ja wspomniałam o tym, że on ma w sobie dużo elastanu, dlatego że w takim przypadku nie sprawdzi się to. A to jest ostatnio moje ulubione <laughs> narzędzie do golenia swetrów, ponieważ robi to znacznie szybciej niż golarka, którą ja mam, bo ja mam taką kiepską za dwie dyszki dosłownie, a tym idzie błyskawicznie. Przeciągamy i wszystko się zbiera pięknie. Tylko właśnie nie sprawdza się to wtedy, kiedy sweter ma dużo elastanu, bo to się po prostu tak, ten sweter się tak ciągnie, zamiast zbierać te kłaki, to on się tak ciągnie, nie sprawdza się do właśnie swetrów z elastanem za dobrze to coś. To najbardziej chyba bym polecała do płaszczy, bo one zazwyczaj nie mają w sobie elastanu, tylko są takie sztywne i jak się przeciągnie, to to faktycznie po prostu zbiera za jednym pociągnięciem bardzo dużo tych skulkowanych fragmentów swetra. I tutaj mam na myśli tą metalową część, bo tutaj jest jeszcze taki grzebyczek, ale chodzi o tą metalową część. Ona świetnie sobie radzi właśnie z kłakami. I pokażę Wam to na przykładzie kolejnego swetra.
Który już ma mniej elastanu w składzie. O, to jest 100% merino wool i właśnie na takie nieciągnące się swetry polecałabym to. Golarka też się sprawdzi, ale to lepiej. Dobra, i ostatni mój ulubiony rodzaj dbania o swetry to jest szczotkowanie swetra. Tak, to jest taka szczotka jak do szczotkowania na sucho. Zresztą ja kupiłam z tym przeznaczeniem, ale jakoś nie jestem fanką. Chwilę się poczesałam nią, <laughs> poszczotkowałam i przestałam. Za to ma świetne zastosowanie właśnie w pielęgnacji swetrów. To jest szczotka z włosia dzika i ona świetnie się sprawdzi przy takich delikatniejszych materiałach. Tutaj mam na przykład sweterek, tak, 100% kaszmir. I kaszmirowe sweterki, one się nie kulkują w taki sposób jak wełna. One nie tworzą się na nich takie kuleczki do odrywania. Czasami, ale to są takie bardziej pojedyncze. Natomiast on się tak sam w sobie cały, jakby to nazwać, tak trochę zbija. W sensie ta struktura tego swetra w pewnym momencie przestaje być taka ładna, puszysta, a jest taka troszkę bardziej zbita i ja nie wiem, czy to w ogóle przy tym ciemnym materiale będzie widać. I właśnie, żeby odświeżyć, żeby on znowu był taki milutki, puchaty, taki, wiecie, cozy, warto go wyszczotkować. <laughs> Tak, tak, wyszczotkować. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ale przy jakich materiałach jeszcze sprawdzi się metoda ze szczotą? Właśnie w takich, jak powiedziałam, takich delikatniejszych tych wełnach, takich, które mają taką puszystą <laughs> powłoczkę, poświatkę taką. Więc przy kaszmirze, przy angorze i jeszcze zaraz powiem o jednym materiale. Tutaj mam z kolei sweter 45 angora i 5 wool, ale tą angorę tutaj widać doskonale.
Widać, że on jest taki puchaty, puszysty, taki właśnie fajny, ale właśnie on jest w złym stanie i na nim to może być fajnie widoczne. Tylko że jest biały i nie wiem, czy to kamera złapie, ale powinna złapać. O, właśnie. Tutaj pod pachami, jak widać, już się trochę skulkował, bo kaszmir się nie kulkuje, a angora się jednak kulkuje. Warto te takie największe kulki po prostu wyrwać palcami, a później całą resztę wyszczotkować, bo tego nie rozczeszecie <laughs> tą szczotą. Te takie duże, największe kulki właśnie z angory najlepiej po prostu urwać i resztę wyszczotkować. Tutaj Wam pokażę jakby pod pachą, bo wiecie, tam gdzie się jakby ten materiał o materiał ociera, jest zawsze najgorzej. Więc tutaj akurat tak, mam nadzieję, że jest to w miarę widoczne. I trzeci rodzaj wełny, który dobrze zadziała na szczotę, to jest taka wełna z takim dłuższym włosiem, czyli na przykład moher. Moher. Tu mam moher, tu mam alpakę, więc i one mają taką trochę strukturę, <laughs> no jak sierść. One mają takie trochę po prostu dłuższe włosy. I tutaj właśnie czy golarka elektryczna, czy ten taki przyrząd do zbierania sierści nie bardzo się sprawdzi. Więc tutaj warto właśnie wyszczotkować taki sweter. Widzicie? O, tutaj <laughs> fajnie widać na tym swetrze, pomimo że jest czarny, to fajnie teraz złapało. Widać, że on jest taki... Zbita jest ta... Zbity jest ten moher, taki no właśnie nierozczesane <laughs> zwierzę. Tak mi się kojarzy. Po prostu trzeba to rozczesać. To chyba będą wszystkie tipy, rady, które chciałam Wam przekazać na temat wełny. Dajcie koniecznie znać, czy znałyście wszystkie te sposoby radzenia sobie z wełną, czy coś było dla Was nowe bo ja na przykład o szczotkowaniu swetrów <laughs> dowiedziałam się dopiero w tamtym roku. Zachęcam Was też do szukania wełny z drugiego obiegu, na Vinted, w second handach, może w szafie mamy czy babci. Ja, tak jak mówię, większość swoich swetrów mam właśnie z drugiego biegu, z czego jestem niezwykle zadowolona i dumna, <laughs> zarówno ja i mój portfel.
Dzisiaj się już z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy moje tipy, moje rady były pomocne. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, zostawianiu reakcji, no bo dzięki temu wiem, żeby robić to dalej, że Wam się podoba, że moje filmy się Wam podobają i jest to dla mnie po prostu taka nagroda. A dzisiaj się już naprawdę z Wami żegnam. Cześć!